dwadzieścia lat miała, ożeniły się i dwa tygodnie po dwóch tygodniach zmarła.
Ona czy on?
Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja.
Ona.
Zapraszam na relację z targu w Radomiu. No targ w Radomiu dzisiaj lipny, to przyjechały tylko dwie, trzy osoby, kilka osób, ale transakcja się odbyła. Tu mamy pana Eugeniusza takie boki, parka parzysta. I one, panie Eugeniuszu, ile one kosztowały?
sto złotych.
Koszto... Kosztowały sto złotych, ale już nie będę mówił, za ile tutaj jest chętny.
Tyle, za tyle poszły. Stuwa.
Ko a, a, za stówę poszły, także te, te mówię, jakby ktoś pisał, są one sprzedane.
Pogniewały się na siebie, bo dupami się
Mówię, jest par, jest
Bo, bo one się gniewają.
No, widzę właśnie.
nas tylko ośmiu dzisiaj na targu, także
Ja w dupie cię mam, a ja ciebie.
film też będzie kilkuminutowy. Mówię, zapraszam też w sobotę. Prawdopodobnie jest na internecie wiadomość, że gołębie są wyłączone z ptasiej grypy i powinny odbyć się wszystkie targi. Natomiast w Sączynie na pewno, tu kolega mówi, że rozmawiał tutaj yy, z właścicielem placu, że targ na pewno w niedzielę będzie.
Z właścicielem placu.
Ja natomiast odnośnie Nyska jeszcze nic nie wiem, ale zamieszczę informację pod filmem, też powinien być. Ale mówię, no na pewno będzie na nielegalnym, ale mówię, jak włączone są y, ptaki, to będzie na legalnym. Ale mówię, jeszcze nie ma informacji pewno od prezesa. Te widymki
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych za za parkę.
Za parkę.
Pan już w promocji miałem powiedzieć, że czterdzieści złotych za sztukę, a tu za parkę takie widymki pana Eugeniusza. I to już są do zapłacenia, nie mówimy, że cena jest do, do negocjacji.
Nie no, już taniej to proszę pana nie powiem panu, że jeszcze może spuszczę ze dwadzieścia złotych z nich, no.
No nie, to...
Cztery dychy jest obydwoje kosztują.
Trzeba cenić pięćdziesiąt, żeby... Nagrywam kolegi Zbyszka P, takie jaśniaki. Ja od niego w zeszłym roku brałem. Jestem bardzo zadowolony. W tym roku też zamówiłem. Takie jaśniaczki mamy. I Zbyszek, po ile to jasne?
No zależy które, no. Od, od czterech dyszek.
Tak od do tutaj. Po cztery dyszki, tak?
Od czterech.
O cztery dyszek w górkę mamy serki. A te serki ile one kosztują?
Setki są oba samce. Jed- Za jednego chcę sześć dych, za drugiego cztery.
E, tak, ser, serki samczyki, sześć dyszki, cztery dyszki. A te jasne mówisz, tak, cztery dyszki, tak?
Tak.
Samce i samiczki mamy, tak? Mam do Zbyszka jedna samica, tak to samczyki.
Jest jedna samica tylko. Tak.
Mam tutaj do Zbyszka namiar, jakby ktoś potrzebował, mówię, to kolega jeszcze będzie usuwał tych piżaków. Tam idzie Zbyszek D Z czterdzieści do sprzedania, tak?
Mhm.
Także będzie czterdzieści do sprzedania, mówi, ja tam chcę sobie obejrzeć filmy, to jestem zadowolony. Wszystko u mnie zostało, wszystko przytrzymało i gołębie są naprawdę myślące z charakterem. Ja polecam te gołębie.
Stasiu, ja bym...
Otwieraj klatkę, jeszcze może ktoś przyjechać, jeszcze pół godziny postój. Tu mam takie wiedeńskie, kolegi Andrzeja nagrywałem, mamy namiar, te wiedeńskie są parzyste.
Tak.
I co one kosztują, Andrzej?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia złotych cena tutaj do uzgodnienia z Andrzejem. Ta widymka to co to jest?
Samiczka, cztery dyszki.
Cztery dyszki do zapłacenia tutaj. I tu mamy winerki ładne.
Też winerki są w parze Andrzeja?
Tak. Nie, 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 nie są parzyste, ale para jest.
Nie są. Para jest samiec i samica, tak?
Tak.
Nie są w parze, ale samiec z samiczką. I co one kosztują?
Stówkę.
Czekaj, tej winerki muszę... sto złotych te winery.
Będziemy negocjować.
Za te winery są do negocjacji. Czekaj, jeszcze muszę, kurde. Te, te koroniate samiec, samica, ale nie są w parze, to ty Andrzej mówi. I one kosztują, Andrzej, ile?
Stóweczkę.
Stóweczkę, cena do, do, do gadania troszeczkę. Tak się ustawiły, że... Nie wiem, co natomiast będzie w sobotę. Bo ja uważam, tak jest moje zdanie, że targ z gołębiami w sobotę na pewno będzie, powinien być, ale ja nie biorę żadnej odpowiedzialności, bo nie wiadomo, co się może wydarzyć. Jest tylko informacja na internecie, że gołębie z ptasiej grypy są wyłączone. Także w Radomiu do tej pory, w zeszłym roku, odbywały się targi normalnie. Cały sezon, pomimo że były zakazy, targi były, bo tu mówię, tu jest giełda i wjazd na giełdę każdy powinien wjechać, ale to jest tylko, mówię, moje osobiste zdanie, bo ja mówię, nie zagwarantuję nikomu, że przyjedzie z daleka i będzie targ. No powinien być targ bardzo duży, ale mówię, na internecie proszę poczytać, że gołębie z tej ptasiej grypy są podobno, już jest notka, że są wyłączone. Odnośnie innych targów, yy, Słomczynie na pewno podaje informację, że tu koledzy już mi mówią, rozmawiali z, z organizatorem, że na pewno jest targ. Natomiast odnośnie Jedlińska powiem, że powinien być targ, ale napiszę jeszcze pod filmem, yy, bo nie ma informacji. Yy, na nielegalnym targu na pewno będzie, czy będzie legalny targ, na tym legalny. Także dzisiaj jest parę osób tylko. Nie. Ale coś jest i informacje, mówię, podaję, że mówię, ja nie odpowiadam za to, czy, czy coś się wydarzy, czy ktoś przyjedzie, ale rano do tej pory tam, mówię, do tej pory były targi.
Chce, to zadzwoń, niech jedzie na
I oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja, zobaczcie, to hodowcy proponują na targach w Jedlińsku, Radomiu, Zwoleniu, Przytyku, ja tam będę. Zostaw suba z dzwonkiem, oby ci nic nie ominęło. I pozdrawiam wszystkich, udanego, miłego tygodnia, chociaż już się kończy, jeszcze mamy piątek i zapraszam w sobotę do Radomia. Mówię, powinien być targ,
giełdę.
ale mówię, ja nie biorę odpowiedzialności, co się wydarzy, uważam, że rano na pewno nikt tutaj, tutaj do godziny ósmej nie przyjedzie. Tym bardziej, że jest notatka, że gołębie są wyłączone z ptasiej grypy. I pozdrawiam oglądających, hejka. Tu przy takim lipnym targu parę osób, pan Eugeniusz tutaj, mówię, yy, shandlował, mówię, boki żółte poszły sprzedane, natomiast zostały jeszcze widymki.
I mam namiar, te widymki bardzo fajne pana Eugeniusza, czterdzieści złotych parka parzysta. Proszę zobaczyć, kropeczek tutaj nie ma. Jak wyglądają, jedynie co tutaj taki felerek mały, że mają tutaj yy, łapcie kosmy, yy, <laughs> mają biało-czerwone, nie? Ale są czyściutkie, fajne, dobrane. I namiar do pana Eugeniusza mamy. Także zapraszam w sobotę tutaj na targ, ale jak mówię, no zobaczymy, jaka też pogoda będzie. No dzisiaj pogoda jest słaba, ale, ale coś się będzie działo, myślę. Myślę, że powinien być targ. I to powinien być targ bardzo duży. Pana Eugeniusza jeszcze te widymki. Parka dobrana, parka parzysta. Aż jak ładnie sobie stoją. To jeszcze raz pokazuję te Andrzeja. Mówię, mamy namiar. Parka tych wiedeńskich. Parzysta sto dwadzieścia złotych, ale za stówkę są do kupienia. Andrzej powiedział. Winerek to był samczyk. Ten, ten widym.
Samiczka.
O, samiczka ta widymka. No ile ko kosztowała ona? O, Janusz jest, czterdzieści złotych. Cztery dyszki. Także dzisiaj mamy, dojechał jeszcze tutaj dziesiąty hodowca. Zobaczymy, czy coś będzie miał. Ale to są, widzę, zdrowiutkie. Winerki to są, widzę, mówię, no, bielutkie, ogony białe. Tu kolega dobióż takie samczyki, proszę zobaczyć, jak się prezentują. Te samczyki, Janusz, po, po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych.
Widać takie pierś równe tutaj z lotników.
Z lotników.
Lotniki łapane, obydwa samczyki. Ten jest czarny, a ten siwy. siwy. Dobre gołębi. Janusz mówi, że na noc dopiero weszły. A ludzie lotują jeszcze, bo powoli dojeżdżają, samiczka taka i widzę, że łapcie czerwone. Dobra, dobra. I ile taka samiczka? O, samiczka pięćdziesiąt złotych. A pasiatę, co, co to masz to pasiatę? Samczyk, co kosztuje?
Trzydzieści.
A winerek?
A to jest taki, kurwa, przyleciało takie
Taki pasiaczek też jeszcze został dowieziony. Ile taki pasiaczek? Trzy dyszki.
siedem na siedem.
siedem na siedem, nawet równo w lotkach ma.